Podcast Terapeutyczny Zakątek. Zapraszają i Kamil Prabucki.
Karolina Adamczyk
Dzień dobry, moje uszanowanie. Kamil Prabucki, witam z Bunkier Studia. Rozpoczynamy kolejny odcinek podcastu Terapeutyczny Zakątek. Ze mną oczywiście Karolina Adamczyk. Witaj, Karolino.
Witam wszystkich.
No i cóż my dzisiaj będziemy opowiadać? O czym będziemy mówić?
To jest dobre pytanie. <laughs> No właśnie ciekawe jest to, że mimo, że rozmawialiśmy na temat tego, żeby ustalać, o czym mówić, to jakoś te pomysły przychodzą spontanicznie.
Czasami bywa to twórcza improwizacja.
No i właśnie zazwyczaj rozmawiamy przed podcastami, zanim zaczniemy nagrywać i dzisiaj było podobnie. Chyba cofniemy się troszkę do tematu emocji, ale opowiemy o nim szerzej.
Mhm. Opowiemy szerzej, no i w kontekście tych najmłodszych twoich pacjentów.
Tak, najmłodszych moich pacjentów, bardziej pod kątem też rodziców i relacji z dziećmi.
Mhm.
No właśnie, jak je budować, jak nawiązywać bliskie relacje, no bo też pamiętajmy, że to, że my mamy jakąś relację z kimś, nie jest powiedziane, że ona jest bliska.
Mhm. No właśnie, a na czym polega taka bliskość relacji? Jak możemy to zdefiniować lub określić? Czy ta relacja jest bliska, czy nie jest bliska?
Myślę, że ciężko jednoznacznie to określić, ponieważ też każda relacja będzie się różniła od innej relacji, że tak powiem, podobnej.
Mhm.
Natomiast na pewno wyznacznikiem jest to, czy tutaj, jeżeli mówimy o dzieciach, czy dzieci nam ufają, czy dzieci czują się bezpiecznie przy nas, czy chętnie przychodzą z nami rozmawiać, czy w ogóle potrzebują nas w swoim życiu i myślę, że jako rodzice będziemy to odczuwać, czy ta relacja jest bliska i czy dzieci właśnie chętnie do nas przychodzą, czy zostawiają swoje emocje dla siebie i przeżywają sami.
Mhm. Mhm.
Chociaż czasami bywa tak, że rodzicom wydaje się, że ta relacja jest bliska.
Mhm. No właśnie o to chciałem zapytać.
I że no właśnie, że jest bliska, że wiemy dużo o dzieciach, chociaż myślę sobie bardziej tutaj o nastolatkach.
Mhm.
Najczęściej o tym rozmawiamy w gabinecie, kiedy rodzic przychodzi i mówi, że z nastolatkiem się coś dzieje, on nie wie co, a wydaje mu się, że ta relacja jest dobra.
Mhm.
Natomiast dobra nie musi oznaczać bliska, a może to być też perspektywa rodzica i warto pomyśleć też o tym, że dziecko może mieć inną perspektywę.
Mhm.
No i dzisiaj chyba będziemy chcieli troszkę o tym porozmawiać.
No właśnie chciałem o to zapytać, bo od czego to zależy, jak na to wpływać, to być może powiemy sobie później. Na razie spróbujmy odpowiedzieć sobie na pytanie, od czego to zależy, czy ta relacja będzie tak bliska, jak być powinna, czyli czy dziecko zwraca się do nas ze swoimi problemami, ze swoimi kłopotami, czy dzieli się z nami swoimi uczuciami, bo ja rozumiem, że to nie jest taka rzecz do końca wbudowana w młodego człowieka, tylko ta chęć czy potrzeba dzielenia się tymi emocjami z rodzicem jest zależna od postawy rodzica.
Dokładnie tak. I o tym już też troszkę wcześniej rozmawialiśmy w poprzednich podcastach.
Mhm.
Właśnie o, no przy okazji stylów przywiązania, czy odcinka właśnie troszkę poświęconego emocjom, że tą relację i to, żeby rozmawiać o emocjach, no tworzą rodzice przede wszystkim, opiekunowie. Czyli żeby dziecko chciało przychodzić i z nami rozmawiać, musi czuć, że ma przestrzeń.
Mhm.
A teraz, żeby stworzyć taką przestrzeń, to właśnie nie jest to takie oczywiste, ponieważ jeżeli, no tak jak tu już mówiliśmy, to my jako rodzice musimy umieć rozmawiać o emocjach. No i jak już wiemy, że o tych emocjach potrafimy rozmawiać, to bardzo ważne jest, żeby akceptować te emocje. I wygląda to w ten sposób, że jeżeli na przykład nasze dziecko, no nie wiem, 5-7-letnie, mówi, że nie chce chodzić na dodatkowe zajęcia na przykład, a nam zależy, ponieważ widzimy potencjał.
Mhm.
No bo jest dobre w tym, co robi, nie wiem, mogą to być tańce, śpiew, język angielski, no to zależy nam jako rodzicom, żeby ten potencjał wykorzystać i kształtować, natomiast dziecko mówi nie, ja nie chcę. No i nie podaje powodu.
Mhm.
Naturalnym odruchem jest, że chcemy dowiedzieć się dlaczego.
Dlaczego?
No ale wiadomo, że nie zawsze, po pierwsze nie zawsze dziecko musi wiedzieć od razu dlaczego, no bo my czasami dorośli też pewne decyzje podejmujemy, idąc za intuicją, powiedzmy, czy za emocjami, a dopiero później dochodzi do nas właściwie, dlaczego taką decyzję podjęliśmy.
Mhm. Mhm. No jasne.
Więc może być tak, że po prostu jak dziecko mówi nie wiem, to nie jest tak, że nie chce nam powiedzieć, tylko po prostu na ten moment nie wie, ale też może być tak, że nie jest gotowe nam powiedzieć, co się wydarzyło.
Mhm. Mhm. Okej.
No i w tym momencie Niestety często jest tak, że my dalej napieramy.
Mhm.
No ale powiedz, powiedz, co się stało, ja ci pomogę, może da się to rozwiązać. I oczywiście intencja rodzica jest słuszna, oczywiście, że tak.
Słuszna. Mhm.
Natomiast nie jest to dobra droga.
Mhm. No dobra, to kiedy powiedzieć sobie dość? Kiedy jakby przestać drążyć temat i zostawić sprawę tak jak jest? No bo jako rodzice chcemy znać podstawy tego myślenia dziecka, jego motywację, no i to czym się kieruje, prawda?
Mhm. Myślę, że warto już na samym początku odpuścić w momencie, kiedy widzimy, że jest jakiś opór, że dziecko nie chce nam z jakiegoś powodu powiedzieć, co się wydarzyło, no to ważne jest właśnie stworzenie tej przestrzeni, o której mówiliśmy.
Mhm. Mhm.
Czyli dać informację, że akceptujemy emocje, które w tym momencie się jakby w dziecku dzieją.
Mhm.
Czyli, no nie wiem, smutek prawdopodobnie, być może złość, być może jakaś frustracja narasta, no bo ma takie poczucie, że powinno dalej tam chodzić na przykład.
Mhm. Mhm.
I wówczas dziecko tak podświadomie bardzo czeka na to, aż rodzic powie: dobrze, nie musisz, rozumiem, akceptuję. No i właśnie, warto powiedzieć: okej, rozumiem, że coś się zadziało, prawdopodobnie, rozumiem twoje emocje i akceptuję. Masz prawo, nie musisz na siłę chodzić, nie musisz tego przeżywać, ale ja jestem gotowy na to, żeby z tobą porozmawiać, żeby cię wesprzeć.
Mhm.
Cokolwiek się nie zadziało, pamiętaj, że możesz do mnie przyjść i jeśli będziesz gotowy, ja będę czekać.
Mhm. No ale taka sytuacja, w której dziecko nie chce podzielić się z nami tymi informacjami, jest wynikiem jakiegoś rodzaju, czy to zaniedbania, czy braku położenia szczególnej uwagi na to zrozumienie tych emocji gdzieś tam w poprzednich latach. To nie jest tak, że to z dnia na dzień występuje, rozumiem.
Mhm.
Czyli to nie będzie tak prosto to odkręcić. Nie wystarczy raz mu powiedzieć jestem, słucham, widzę, rozumiem twoje emocje, tylko trzeba, podejrzewam, uruchomić jakiś proces naprawczy w takiej sytuacji.
No, myślę, że to jest słuszna uwaga, natomiast troszkę wybiegłeś, jakby mówisz o tym, że to już jest za późno trochę, czy późno, ale też ja mam na myśli taki proces, który będzie się dopiero kształtował.
Mhm. Mhm.
Czyli, no nie wiem, wiadomo, że no do dwulatka czy trzylatka tak nie powiemy, no bo on też z nami w taki sposób dokładnie nie porozmawia i nie powie, co tam się z nim dzieje.
Mhm.
Więc, ale no jeżeli mamy, nie wiem, 4- czy 5-latka, który powiedzmy, no już jakieś oddziaływania nasze były, to nie jest powiedziane, że one były złe, jeśli dziecko nam powie, nie chcę ci teraz powiedzieć.
Mhm.
No bo wiadomo, że nawet jeżeli komuś ufamy, jesteśmy z nim blisko, To nie chcemy.
To nie chcemy, tak. Wiadomo.
Czasami po prostu nie chcemy.
Mhm.
W związku z tym oczywiście no, system naprawczy, jeżeli to jakieś tam zaniedbania wcześniej były i nie do końca odpowiednio to kształtowaliśmy, ale też może być tak, że po prostu dopiero się to kształtuje.
Mhm.
I to też będzie w porządku i im więcej zostawimy dziecku przestrzeni, tym wbrew pozorom szybciej prawdopodobnie do nas przyjdzie i podzieli się tymi emocjami. I jeśli chodzi o te wcześniejsze lata właśnie, kiedy mamy, nie wiem, roczne, dwuletnie, trzyletnie dziecko, to troszkę już też mówiliśmy o tym, jak to kształtować, tak, że rozumiem, nie wiem, że jesteś zła czy zły, że jesteś sfrustrowany.
Mhm.
Oczywiście wiadomo, że frustracja to tam troszkę później dziecko zrozumie, co to znaczy, że jest ci przykro, akceptuję, rozumiem i to jest w porządku. Dlatego w takich sytuacjach, kiedy coś się zadziewa i normalnie powiedzielibyśmy nie płacz, czego nie, <laughs> starajmy się nie używać, <laughs> tak, no bo no, odniosę to do dorosłych.
Mhm. No właśnie tak, tak. Mhm.
Jeżeli no, zadzieje się coś trudnego dla nas emocjonalnie, to płacz jest takim katalizatorem, tak?
Mhm.
Ma nam pomóc poradzić sobie z tymi emocjami, z tym złością, smutkiem czy żalem. I to jest naturalna reakcja. W związku z tym, kiedy mówimy komuś nie płacz, mówimy nie akceptuję tego, że to przeżywasz.
Mhm. Mhm. Czy zablokuj swoje własne emocje, tak?
Zablokuj, no i jak zablokuj, to zostań z nimi.
Mhm.
No, oczywiście rodzic tego nie chce, ale taka jest konsekwencja.
Mhm.
No i w momencie, kiedy dziecko zostaje z tymi emocjami, no to później to się kumuluje, ale jeszcze wrócę troszkę do tego nieakceptowania, czyli nie płacz, nie złość się, no to jeżeli dziecko słyszy, nie wiem, nie złość się bądź nie płacz, no to w głowie się pojawia nie akceptuję moich emocji, co za tym idzie, nie akceptuje mnie.
Mhm. No bo taka jest logiczna konsekwencja tego.
Dokładnie. No i w takiej sytuacji po pierwsze samoocena, a propos, leci w dół, a po drugie, no właśnie nie będzie to bliska relacja, tak?
Mhm. Mhm.
Jeżeli dziecko ma poczucie, że nie akceptujemy jego emocji, czyli nie pozwalamy mu być sobą, nie czuje się no to nie będzie się czuło bezpiecznie, po prostu.
Mhm. Mhm.
No i idąc dalej za konsekwencjami, to w momencie, kiedy kumulujemy te wszystkie emocje, a wiemy, że one muszą znaleźć ujście.
Mhm.
Nie jesteśmy studnią bez dna. Nie wiem, czy kiedyś mówiłam o metaforze garnka, <laughs> natomiast lubię ją używać.
Nie, a powiedz o garnku.
Powiedz o garnku, no to mówię.
Jesteśmy takim garnkiem, który stoi i się gotuje, że tak powiem, gotuje się pod nim. No i wrzucamy do niego wszystkie emocje, które przeżywamy w ciągu dnia i w ciągu życia.
Mhm.
No i teraz naturalnym jest, że jeżeli troszkę będziemy z tego garnka na bieżąco wyciągać, wyjmować, no to robi się automatycznie miejsce na kolejne składniki, tak, czyli nasze kolejne emocje.
Mhm. Mhm.
Natomiast kiedy nie będziemy wyciągać, tylko dokładać, a tam się buzuje i kipi, no to możemy z całej siły trzymać przykrywkę, ale w którymś momencie po prostu
Mhm. No tak.
eksploduje.
Rozumiem, gdzieś to musi prędzej czy później znaleźć swoje ujście. No i teraz pytanie, jak tego uniknąć?
Mhm. Myślałam, że zapytasz, jakie są tego konsekwencje.
No to może zacznijmy od konsekwencji, a potem przejdziemy do tego, jakie mamy możliwości, żeby sobie z tym poradzić.
Mhm. No właśnie, niestety konsekwencje bardzo często widzimy w wieku nastoletnim, no bo w takiej sytuacji, jakby na takim etapie też naturalnie pojawia się okres buntu, czyli właśnie buntowania się i wyrażania tych swoich emocji, a w momencie, kiedy dziecko nie ma prawa, czy tak czuje, że nie ma prawa wyrażać swoich emocji, no to ten bunt i ta ekspresja emocji musi zostać wewnątrz, po prostu.
Mhm. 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 Mhm.
I teraz, jeżeli w tym garnku zostanie i nie wyrazimy tego na zewnątrz, no to coś się z tymi emocjami musi dalej zadziać. Jak sądzisz, co to może być?
Mhm. No to spodziewam się, że może mieć konsekwencje w rodzaju jakiejś takiej ucieczki w głąb siebie, pewnie gdzieś tam jakiś, może nawet samookaleczeń.
Mhm. Tak, niestety to jest dobry trop, ponieważ te skumulowane emocje, najczęściej trudne, przejawiają się autoagresją, czyli skierowane do wewnątrz.
Mhm. Do wewnątrz. Mhm.
I oczywiście bardzo często jest tak, że to jest nieuświadomiony proces. I dzieci przecież, czy młodzież nie robi tego świadomie najczęściej, nie wiem, że zacznie się samookaleczać, wchodzić w świat używek, który jest po prostu ucieczką, tak?
Mhm.
I tak samo w, no nie wiem, alkohol, narkotyki, przygodny seks, tak?
Mhm. Mhm.
No bo wiadomo, że nastolatkowie próbują i to jest też taki etap.
Mhm.
W związku z tym znajdzie się po prostu jakiś sposób na to, żeby tą złość skumulowaną jakoś wyrazić, no i niestety dzieci robią sobie krzywdę.
Mhm. Mhm. Okej, ale na tym etapie pozwolisz, że zadam ci jeszcze jedno pytanie, które właśnie przyszło mi do głowy, bo wspomniałaś o tym, że to jest proces nieuświadomiony, że to tak naprawdę rzecz polega na naszych niewyzwolonych, nieuwolnionych emocjach.
Mhm. Mhm. Tak.
Czy nie jest tak, że jeżeli na tym etapie właśnie, gdzieś tam w wieku dojrzewania, Dziecko dostanie inną receptę, czy ktoś podpowie mu, że co innego może być tym problemem, to ono jakby pójdzie w zupełnie nie tym kierunku, czyli będziemy szukać problemu zupełnie nie tam, gdzie on jest. No bo na tym etapie dojrzewania tych kłopotów różnych może być dużo, a przyczyna tych problemów, różnych zaburzeń, które występują, może być zupełnie inna, na przykład właśnie taka.
Mhm. No pamiętajmy też, że to, o czym rozmawiamy, to jest wierzchołek góry lodowej, też tak jak rozmawialiśmy wcześniej, czyli no my widzimy pewne zachowania autodestrukcyjne i tak jak mówisz, może ktoś jakby zwrócić uwagę na to, że to jest związane z czymś innym i bardzo często rodzice, którzy później szukają pomocy, no, bo dziecko na przykład się samookalecza, tak, czy ma zaburzenia depresyjne, bardzo często mówią, no bo rówieśnicy, złamane serce i tak dalej, i tak dalej.
Mhm. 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 Mhm.
Doszukują się oczywiście, jest to naturalne, że szukamy przyczyn, często właśnie w środowisku
Przyczyny. Mhm.
i nie jest powiedziane, że to jest błędny trop.
Mhm.
To znaczy, może tak być, że to też jest składowa tych problemów, tej autoagresji nieuświadomionej.
Mhm.
Może być tak, że dzięki temu na przykład, kiedy rodzice zgłoszą nastolatka właśnie z takim przypuszczeniem, że jest to dana przyczyna, no to dzięki temu dojdzie się do tej właściwej.
Okej.
Albo może być tak, że jak się zajmiemy właśnie tym, z czym powiedzmy przychodzą, to z czasem to jakby to częściowo załatwimy sprawę, no i z czasem właśnie dojdziemy też do kolejnej przyczyny, bo tych przyczyn może być wiele.
Mhm. Rozumiem. Mhm.
Ta, o której rozmawiamy, może być główną, może być jedną z wielu.
Mhm.
Natomiast oczywiście takich przyczyn autoagresji może być więcej. I ja jeszcze sobie myślę, że to będzie taka ciekawa i wartościowa informacja dla rodziców, którzy mają dzieci nastoletnie odnośnie samookaleczeń.
Okej.
I jak to działa i dlaczego to jest, dlaczego dzieci w ogóle po to sięgają, ponieważ, no jak wiemy, z tego, o czym rozmawiamy, przyczyna jest w psychice, tak?
Mhm.
Leży w psychice, czyli z jakiegoś powodu te emocje są zblokowane, jest ich zbyt dużo, dzieci sobie z tym nie radzą. No i teraz sięgają po sposoby, które są łatwe, nie wiem, szybkie.
Mhm.
No i w momencie, kiedy przecinają naskórek, no bo najczęściej tego typu samookaleczenia spotykamy, no to w pierwszym momencie pojawia się ból.
Mhm.
Ale za chwilę nasza przysadka mózgowa produkuje hormony, które uśmierzają ten ból.
Mhm.
W związku z tym, no my jesteśmy tak biologicznie wyposażeni, no bo idąc na wojnę, gdyby urwało komuś nogę, no to z bólu by się po prostu umierało. W związku z tym jest to naturalna reakcja organizmu, ale dziecko dostaje informację, aha, bolało fizycznie, za chwilę czuje ulgę, natomiast za jakiś czas musi znowu sięgnąć po to samo.
No oczywiście. Mhm. Mhm. No tak, bo to jest krótkotrwałe odczucie.
Dokładnie.
Mhm.
No i fizyczne, tyle tylko, że no, ciężko jest nam to dzieciom sobie to oddzielić i rozróżnić. W związku z tym, skoro przyczyna leży głęboko w psychice, no to to jest taki sposób, który jest krótkotrwały i właściwie na dłuższą metę nie pomaga, bo to zupełnie nie ta przyczyna, nie tędy droga.
Mhm. Nie tędy droga, jasne. Mhm.
Tak, więc i bardzo ważne, drodzy rodzice, to do was apel. Jeżeli widzicie, że dziecko się samo okalecza albo zdobędzie się na odwagę i przyjdzie wam o tym powiedzieć, nie odbierajcie tego w sposób skierowany przeciwko wam.
Mhm.
Ponieważ bardzo często słyszę w gabinecie, zrobiła nam to, zrobił nam to, tak jakby to było na złość rodzicom, tak jakby im miało to sprawić ból i cierpienie.
Mhm.
Bardzo często to w ogóle nie o to chodzi.
Rozumiem. Zresztą dziecko może samo nie być świadome, że to jakby wina jest rodziców, bo samo może nie znać przyczyny tego swojego zachowania.
Tak, jak najbardziej. I też pamiętajmy, że wina winą, tu nawet nie chodzi o winę, tylko chodzi o znalezienie przyczyny, bo bardzo często ci rodzice, chcąc dobrze, robią pewne kwestie nieświadomie.
Tak, rozumiem. Mhm.
Zresztą o tym też rozmawialiśmy, że jeżeli rodzic nie był wyposażony przez swoich opiekunów w, nie wiem, w kwestie związane z emocjami, z empatią, dokładnie.
Mhm. No tak, to później powielamy te same błędy.
Więc nie odbierajmy tego przeciwko. To jest bardzo ważne i wzmocnijmy wtedy to, że dziecko nam o tym powiedziało, no bo to świadczy też jednak o tym, że w jakiś sposób nam ufa, no i właśnie nie jest świadome tego, z czego to wynika, tak?
Mhm. Mhm.
No i to jest też szansa na to, że jak zabierzemy się za wspólną pracę, no to jeszcze wiele można naprawić.
Mhm. No tak, czyli tutaj będzie na takim zaawansowanym już dosyć etapie będzie potrzebna, jak sądzę, taka rodzinna terapia.
Jest ona jak najbardziej wskazana, żeby tutaj dojść do tego, co się wydarzyło, jak to można zmieniać. Oczywiście można też przyjść na konsultację z dzieckiem i jakby dziecko zostaje w terapii indywidualnej, natomiast zawsze z udziałem mimo wszystko rodziców.
Mhm.
Oczywiście takim też co jakiś czas. Nie jest powiedziane, że to musi być terapia rodzinna, chociaż taka jest też bardzo wskazana. Tak czy inaczej, no, wiemy, że prawdopodobnie zadziało się tu coś w komunikacji pomiędzy rodzicami a dzieckiem.
Mhm. Mhm.
W związku z tym ciężko byłoby pracować z samym dzieckiem, nie włączając w to rodziców.
No rozumiem, bo to jest przecież system naczyń połączonych.
Jest to bardzo szeroki temat i myślę też, że bardzo ważny i dla rodziców, i dla dzieci, bo to ich dotyczy w takim sensie, żeby ci rodzice odpowiednio kształtowali te relacje. Natomiast no, nie jesteśmy w stanie tutaj wyczerpać tematu, ale na jesieni zaplanowane są webinary, które będą poszerzały ten temat i wyjaśniały wiele więcej.
Mhm.
Skierowane przede wszystkim do rodziców, więc jeżeli chcą Państwo posłuchać, dowiedzieć się czegoś więcej, usłyszeć więcej konkretów i podoba Wam się to, o czym teraz mówiłam, to zapraszam do obserwowania strony, ponieważ będziemy informować o tym, co się będzie pojawiać.
Mhm, super, to dobre wieści, myślę, dla wielu rodziców, także zachęcamy. Informacje na pewno będą pojawiały się w niedalekiej przyszłości, bo jesień jest dobrym momentem na rozpoczęcie różnych pomysłów i projektów. A tymczasem, no ty już zaprosiłaś na swoją stronę, ale przypomnij jeszcze, jak się nazywa.
Terapeutyczny Zakątek na Facebooku, ale także jest strona www.
A ja zapraszam oczywiście do siebie na Facebooka, Lektor, Autor, Wymownie, na Instagram, na TikToka i na YouTube'a. Dziękujemy za dzisiejsze spotkanie. Zapraszamy na kolejne. Myślę, że spotkamy się ponownie według planu, czyli za 2 tygodnie, a tymczasem życzymy wszystkiego dobrego.
Karolina Adamczyk.
I Kamil Prabucki.